Witam serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym materiale chciałbym przybliżyć troszeczkę zmiany, jakie następują w projekcie PlanetWatch. Jak dobrze wiecie, z mojego kanału wspieram ten projekt, więc szczególnie dla mnie ten, te zmiany, które w, w zeszłym tygodniu, w zasadzie w tym tygodniu zostały zaanonsowane, mają duże znaczenie. Natomiast jeśli Was to interesuje, zamierzacie wejść w ten projekt albo już w nim jesteście i powiedzmy czujecie mały niesmak, jeśli chodzi o to, co zdarzyło się w projekcie w ciągu ostatnich kilku miesięcy, to zapraszam do obejrzenia tego materiału. Zachęcam również do zasubskrybowania kanału, jeśli tego jeszcze nie robicie. Jeśli Wam materiał się spodoba, to bardzo proszę, dajcie łapkę w górę. Będę wiedział, w jaki sposób kanał ma się rozwijać. Zachęcam również do skorzystania z linków, które zamieszczam, zamieszczam pod filmem, zarówno tym, jak i innymi. Są to linki afiliacyjne. Jeśli z nich skorzystacie, wspomożecie kanał w jego budowie i dalszym rozwoju. Także serdecznie zachęcam. Natomiast zrobicie i tak, co chcecie. Zatem zapraszam do materiału. Mimo wszelkich zawirowań, jakie miały miejsce w ostatnim czasie w projekcie, również mimo drastycznej zmiany wartości tokena, bo przypomnę, w tym momencie już sobie znajdziemy plan, plan, Planet, bardzo. Cena Planet wynosi cztery centy. cztery centy w momencie, kiedy jest ponad dziewięćdziesiąt procent od swojego szczytu, który miał miejsce w listopadu, w listopadzie, no to już jest powiedzmy spora, spora strata. Natomiast no, to jest crypto, trzeba się liczyć z takimi spadkami, jak i z podobnymi wzrostami. Także jeśli jesteście w crypto, to doskonale zdajecie sobie sprawę, że takie wahania to jest codzienność. Albo to akceptujemy, albo wychodzimy z crypto. Proste jak drut, za przeproszeniem. E, więc tak, cena tokena w tym momencie to jest cztery centy. Oj, znowu włączył się Brave, proszę bardzo. E, natomiast jestem przekonany, że projekt cały czas jest świetny w swoich założeniach i powoli te założenia realizuje. Co prawda pojawił się już niedawno ten problem z, dystry-, z dystrybutorem sensorów typu czwartego, firmą GetAware. I tak naprawdę to rzuciło bardzo duży cień na samoistne, powiedzmy, dołowanie projektu i tak naprawdę od miesiąca albo i dwóch ta sytuacja pozostaje niewyjaśniona, ale o tym za chwilkę. Chcę powiedzieć o tym, że firma PlanetWatch dokłada wszelkich starań Aby wyjść z tej trudnej dla siebie sytuacji. Możemy na to patrzeć w różny sposób, ponieważ no wiadomo, ludzie zostali troszeczkę z palcem w nocnik, w nocniku. <clears throat> Chcę powiedzieć o tym, że firma PlanetWatch dokłada wszelkich starań, aby wyjść z tej trudnej sytuacji dla siebie. Przede wszystkim to jest trudna sytuacja wizerunkowo, gdyż no nie ukrywajmy, taka sytuacja, gdzie nagle blisko pięćdziesiąt tysięcy użytkowników, którzy zaufali projektowi i, i, i samej osobie C E O, nagle zostaje bez obiecanych, za przeproszeniem, zarobków, a także z urządzeniami, za które zapłacili i które tak naprawdę oprócz tego, że fajnie sprawdzają się jako urządzenia monitorujące powietrze, to tak naprawdę nie spełniają swojego podstawowego założenia, czyli nie zarabiają. Natomiast wiem, że firma od samego początku, w moim mniemaniu przynajmniej, działa bardzo transparentnie. Może nie w stu procentach transparentnie, bo wiadomo, że jest to projekt komercyjny i ciężko, powiedzmy, o finansach mówić bardzo transparentnie, tak aby, aby gdzieś tam, powiedzmy, potencjalnych inwestorów nie przestraszyć. Ja to całkowicie rozumiem, natomiast z punktu widzenia użytkownika i, i, i inwestora w projekt jest to dla mnie może nie do końca fair. Natomiast na to nie mam wpływu. Natomiast pragnę skupić się na tym, żeby tą sytuację całą wyjaśnić, ponieważ no, jestem tym zainteresowany, tak. W tym momencie widzicie C E O projektu Claudio Parrinello i jego wystąpienie tak naprawdę, które, które miało miejsce czwartego maja, w którym wyjaśnił on to, co w projekcie w tym momencie się dzieje, wyjaśnił wszystkie potencjalne zmiany, jakie zajdą w projekcie, bo tak naprawdę projekt wciąż jest młody, wciąż się rozwija i, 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 i ciężko by było uznać, że pozostanie w tym miejscu, w którym jest, gdyż zwyczajnie nie poradziłby sobie na rynku. Dlatego jakieś zmiany muszą być wprowadzane, czy będą to zmiany na lepsze, nie wi-, nie wiadomo. Natomiast spotkania takie, które co jakiś czas powiedzmy odbywają się i, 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 i Claudio pokazuje siebie, jak i to, co w projekcie się dzieje, sprawia wrażenie, że projekt jest, wydaje się przynajmniej, bardzo transparentny. Postaram się zwięźle stwier-, streścić temat, o czym mówił prezes, znaczy C E O projektu. Więc tak, mówił też o, troszeczkę o, o, o finansach.
Wychodzi na to, że z informacji Claudio wynika, że firma w, zesz- w dwa tysiące dwudziestym pierwszym osiągnęła pięć przecinek dwa miliona obrotu i zanotowała dodatni bilans finansowy, co jest nie lada osiągnięciem jak na startup. Zdradzono również, że w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli w obecnym, finanse firmy wyglądają o wiele lepiej, natomiast nie padła konkretna kwota. No, zresztą nie dziwi mnie to całkowicie. Na ile te dochody, te pięć, te pięć milionów dwieście tysięcy euro to jest wynik jakiegoś tam, jakiejś sprzedaży danych, a na ile jest to tylko i wyłącznie wynik, który w stu procentach, nie wiem, czy tam w jakichś, w jakich, w jakichś procentach jest pokryty ze sprzedaży i urządzeń, i, i licencji. Tego nie wiem, ponieważ nie, nie, nie mam na ten temat żadnych danych. Padła tylko kwota o, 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 o obrotach. No i tyle, tak? Powiem teraz troszeczkę o zmianach, jakie nastąpiły w projekcie, a w zasadzie mają nastąpić, bo to są w dużej mierze propozycje, które gdzieś tam będą funkcjonować w przyszłości, natomiast będzie to też zależało od głosowania osób, które są do tego uprawnione. Więc tak, i proszę wybaczyć, będę się posiłkował tutaj tablicami, i jak również i wizerunkiem C E O projektu. Mam nadzieję, że nie ma nic przeciwko, jeśli, jeśli tak wierzy w transparentność projektu. Natomiast tak, zmian tak naprawdę jest kilka. Zacznę od takiej dość drobnej, aczkolwiek znaczącej z punktu widzenia inwestora i będzie to zmiana w strukturze Recycle Bin. Jeśli ktoś uczestniczy w projekcie, to wie doskonale, że Recycle Bin jest to miejsce, w którym znajdują się tokeny, a w zasadzie nadwyżka tokenów wyprodukowanych każdego dnia i te tokeny zostają transferowane dla użytkowników sensorów w momencie, kiedy sensorów danego typu jest więcej niż pierwotnie zakładano jako maksymalną ilość. Także te tokeny są umieszczane w tym Recycle Bin i wędrują na poczet wynagrodzeń, wynagrodzenia dla użytkowników sensorów w momencie, kiedy gdzieś tam ta pula dzienna na wypłaty już jest rozdysponowywana. Mam nadzieję, że, wy, że wyjaśniłem to wystarczająco dla osób, które o tym nie wiedzą. Schemat, jaki obowiązuje w tym momencie, sprawi, sprawia w zasadzie, że kiedy w Recycle Bin nie ma już żadnych monet, to nagrody dla górników, czyli użytkowników sensorów, drastycznie spadają. I w, Miało to miejsce w przypadku ele-, Element Sensor, czyli sensoru typu czwartego, kiedy to wynagrodzenie z przewidywanych w white paper dwudziestu trzech planet spadło momentalnie na pięć. I wszyscy byli rozżaleni, no bo wiadomo, nie tak miało być i, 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 i nikt nie chciał się pogodzić ze spadkiem powiedzmy czterokrotnym swoich potencjalnych zarobków. W tym momencie projektodawcy mm, zgłaszają propozycję, która oczywiście będzie musiała być zatwierdzona przez użytkowników i ta propozycja będzie zakładała stopniowe zmniejszanie nagród, tak aby um, Recycle Bin nagle nie został pusty. Tak? Czyli będzie to powiedzmy stopniowe wygaszanie mm, nagród dla górników w tym mom-, i, i w, i w tym momencie będzie wiadomo, że gdzieś tam Recycle Bin i te nagrody e, się zmniejszają. Nie, nie będzie to powiedzmy tak bardzo odczuwalne. Na ile jest to zmiana powiedzmy jakaś kosmetyczna, a na ile jest za, jest, stoi za tym jakiś poważny, powiedzmy poważny plan, tego nie wiem. Ja nie siedzę w danych, ja mogę obserwować sobie Explorera i, i, i na jego podstawie powiedzmy wysnuć własne wnioski. Natomiast jeśli, jeśli coś takiego proponują, mniemam, że mają większą wiedzę niż ja, znaczy mają na pewno, ale czy prawidłowo ją odczytują, tego nie wiem. Kolejną zmianą, jaka ma nastąpić w sieci, będzie zbudowanie tak naprawdę zwartej sieci, ponieważ w tym momencie funkcjonuje to właśnie w taki sposób, jaki widzicie na ekranie. Ja jest tutaj, tutaj chyba jeszcze, mm, tu akurat w tym Total Devices chyba jeszcze nie jest zatwierdzona zmiana mm, związana z użytkownikami Awair Element, aczkolwiek tego nie jestem pewien. Ale proszę stwierdzić, na podstawie takiej mapy, co my możemy z nią zrobić? Ja przybliżę sobie na Polskę, tak? Podane jest, że mamy tutaj tak, o, zbliżymy. Tak naprawdę mapa nie wygląda gęsto, pomijam sam fakt, że, że nie działa ona tak jak należy. To rozmieszczenie tych sensorów jest tak naprawdę, a w zasadzie skupia się tylko i wyłącznie w większych miastach, bo jak możemy sobie sprawdzić, o proszę, w Berlinie jest tyle sensorów i tak naprawdę nie, nie wiem na ile, spróbujemy sobie all outdoor sensor, tak? Zobaczymy, ile tych outdoor sensorów jest w ogóle, tak? Jest ich znacznie mniej. Proszę bardzo, to są sensory zewnętrzne. Tak naprawdę w moim mniemaniu to są jedyne w tym momencie sensory, które są miarodajne i które będą mogły pozwolić projektowi przetrwać.
Wiem to już teraz, bo no nie wiem, może coś się zmieni. Natomiast proszę, proszę sprawdzić. Na terenie Polski mamy zaledwie kilkanaście takich miejsc. Raz, dwa, trzy, osiem, dziesięć, no nie wiem, no około, około dwudziestu, dwudziestu do trzydziestu sensorów zewnętrznych, czyli to będzie Arkino. Tak? Na podstawie tego um, możemy jasno stwierdzić, że ta sieć nie jest na tyle gęsta, aby pozwoliła na to, aby, te, aby, aby ktoś um, powiedzmy całościowo mógł się jakoś zainteresować <clears throat> danymi, które, które te sensory zbierają. Do tego wys- powiem szczerze tak, no potrzebna by była znacznie gęstsza sieć. W tym momencie jej nie mamy. Zobaczymy, co będzie w przyszłości, natomiast wiem, że projektodawcy chcą skupić się właśnie na tym, aby tą sieć gdzieś tam rozwinąć, tak? Fajnie to wygląda, powiedzmy, gdzieś tam w momencie, kiedy o, w Beneluxie, gdzie, <clears throat> gdzie tak naprawdę nie ma takich powierzchni, które, które byłyby jakoś tam super dzikie, tak jak gdzieś, no nie wiem, w Polsce, gdzieś tam góry czy coś takiego. Natomiast e, myślę, że wartościowe byłyby też dane z sensorów umieszczonych w takich lokalizacjach jak, jak góry czy gdzieś nad morzem i to niekoniecznie w jakichś tam dużych miejscowościach. Tego w tym momencie nie ma. Myślę, że to, tego mocno brakuje w projekcie i nad tym chcą, na, na to chcą postawić. Bez tego, powiedzmy, projekt w stu procentach nie pójdzie do przodu w takim wymiarze, w jakim pewnie projektodawcy by sobie tego życzyli. Zobaczymy, jak będzie. Natomiast to jest tylko gdzieś tam <clears throat> to jest gdzieś tam tylko projekt, natomiast jak najbardziej słuszny. Natomiast inna sprawa jest taka, że to, o czym w tym momencie mówię, czyli, czyli to, że ta sieć tak naprawdę, a w zasadzie powodzenie projektu, a, za, a tym samym gdzieś tam to, że, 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 że token, a w zasadzie cena tokena pójdzie gdzieś tam mocno do góry, przynajmniej w okolicy tego swojego A T H, jest mocno uwarunkowana tym, jak sieć będzie gęsta. I to, o czym przed chwilą powiedziałem, wskazując na mapie, że sieć jeszcze nie jest wystarczająco zintensyfikowana, nie jest, nie, nie jest w tak zwanym klastrze, czyli tak de facto te dane można zbierać tylko i wyłącznie z jakichś tam większych miast, bo, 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 bo tych sensorów po prostu w małych miejscowościach nie ma. Sprawia to, że gdzieś tam ten projekt, projekt owszem zarabia, natomiast jeszcze nie, nie, nie posuwa się tak do przodu, jak mógłby. Natomiast jeśli faktycznie w planach jest rozwój sieci i, i, i do tego dojdzie, a wiadomo, że jest sporo inwestorów, którzy poważnie zainteresowali się projektem, to gdzieś trzeba, trzeba ten projekt rozwijać i w tym celu ma powstać też A P I, dzięki któremu dane zbierane z sensorów będą w łatwy sposób dostępne, tak naprawdę dla każdego biznesu. Będą to oczywiście dane płatne, bo takie jest założenie całego projektu. Zresztą my dzięki temu, my jako użytkownicy sensorów też w ten sposób będziemy zarabiać, więc, więc to rozwiązanie jest jak najbardziej ok. A jeśli takie oprogramowanie sprawi, że dane będą bardziej dostępne i o wiele łatwiej będzie można je zdobyć, to sprawi, że projekt nie będzie już tak naprawdę projektem skierowanym do małej ilości osób czy też instytucji. Takie A P I jest zakładane w najbliższym czasie, zatem czekamy na rozwój wydarzeń. Oczywiście przychody z, z tej akcji, z, z, z A P I będą dystrybuowane wedle white paper, czyli w osiemdziesiąt, w osiemdziesięciu procentach trafią do nas jako do właścicieli sensorów, a pomóc ma w rozwoju tego A P I również zintensyfikowanie zagęszczenia samych sensorów, tak? To, czyli to, o czym mówiłem wcześniej, pokazując na mapie. I wreszcie bardzo istotna wiadomość dla użytkowników Awair Element, którym sam oczywiście jestem. Firma PlanetWatch wreszcie po półtora czy dwóch miesiącach podała do wiadomości publicznej ewentualne rozwiązanie, które ma na celu zaspokoić potrzeby inwestorów, którzy zainwestowali w sensor typu czwartego Element, a którzy to na skutek różnych perturbacji, o których już w, w tym momencie nawet nie będę chciał wspominać, zostali z przysłowiowym palcem w nocniku. I tą wiadomością jest to, że <clears throat> firma PlanetWatch no, nie chce zostawiać dużego niesmaku po, po wtopie z firmą GetAware i pragnie za wszelką cenę zaspokoić żądania właścicieli Element Sensor. Jaki jest ostateczny plan na zadowolenie klientów? Firma przeznaczy ponad dziesięć milionów dolarów. Ten plan jest tyle wart, nie? Natomiast skąd te, te liczby, tego nie wiem. Natomiast plan ten będzie, powiedzmy, zadośćuczynieniem. I do wyboru użytkowników będą tak naprawdę dwie opcje. Ja już sobie je tutaj pokażę, proszę bardzo. To są te opcje. Więc tak, pierwsza opcja będzie taka, że użytkownik, użytkownik sensora otrzyma voucher na trzysta dolarów, które będzie można użyć jako zakup nowej licencji albo na zakup sensora. Aczkolwiek jeśli ktoś nie będzie miał na to ochoty i zamierza całkowicie porzucić projekt, w zasadzie będzie mógł wymienić sobie ten voucher na dowolną jednostkę monetarną, czy to będzie Algo, czy to będzie U S D T, czy tam, czy Planet, to już bez, bez znaczenia, jego, jego sprawa. Druga opcja jest taka, że będzie można otrzymać pełną refundację środków, które zostały przeznaczone na zakup licencji. Oferty te nie będą się łączyć, to jest bardzo ważne. Zatem matematyka pokazuje jednoznacznie, że bardziej wartościową finansowo opcją będzie opcja pierwsza, czyli voucher na trzysta dolarów. Natomiast uważam ja osobiście, że no nie do końca miało tak być. Ja nie pono-, nie poniosę jako takich strat, natomiast są osoby, które, które na pewno stracą i to, i, i to sporo, i uważam, że to rozwiązanie w stu procentach nie jest zadowalające dla użytkowników Awair Element. Natomiast takie są propozycje, jak będzie wyglądało to wszystko, dowiemy się już niebawem, więc czekamy tutaj na rozwój sytuacji. To jest propozycja. Wiadomo już, że, że powiedzmy projektodawcy nie chcą pozostawić użytkowników Awair Element w ciemnej D, więc, więc stąd, stąd ta propozycja, ponieważ tak naprawdę pięćdziesiąt osób, pięćdziesiąt tysięcy osób, które, które zakupiły te sensory, tak naprawdę zaufały projektowi i zdecydowały się w niego zainwestować, więc pozostawienie takiej ilości osób byłoby dużym niesmakiem i, i, i tak naprawdę byłyby przysłowiowym strzałem w kolano już praktycznie na samym początku projektu. Tak czy owak, uważam, że P R-owo i marketingowo jest to świetne posunięcie ze strony projektodawców i sprawia to też, że projekt nie jest skamem, tak jak wiele projektów tak naprawdę w tym momencie. I tak naprawdę, jak na początku powtarzałem, jest to inwestycja długofalowa. I co do tych dwóch opcji zadośćuczynienia, szczegóły, jak już powiedziałem, będą znane na koniec tego tygodnia. Będę na pewno o nich, o nich informował, bo jest to z mojego punktu widzenia ważne. Ważne jest to też, jak będą, będzie rozliczane te trzysta dolarów. Ja, ja osobiście nie przeznaczę tego na zakup nowych licencji, ponieważ tych licencji mam jeszcze troszeczkę wykupionych. Zamówienia na sensory też mam, pozostawiam je póki co, także będę chciał wymienić swój voucher na, na tokeny. Prawdopodobnie będą to Planet, Planet, Planet tokeny i zostawię, zostawię sobie te Planet tokeny, natomiast nie wiem, jak będą rozliczane. Jeśli trzysta dolarów będzie zamienione na, na, na Planet tokeny w momencie, kiedy ja zakupowałem licencję albo, albo zakupowałem sam sensor, no to będzie to cena dość wysoka i tych tokenów nie będzie, nie będzie, nie będzie dużo, więc, więc to, za, to nie będzie mnie całkowicie zadowalać. Natomiast jeśli po dzisiejszej cenie, czyli tych czterech centów, będę miał rozliczone te trzysta dolarów, no to jest, to będzie ok. To wtedy zostawiam sobie to i czekam, aż, aż, aż gdzieś tam projekt się będzie rozwijał. Czy to będzie rok, czy to będzie dwa, tego nie wiem, natomiast no tak, taka będzie moja decyzja. Natomiast bardzo ważną informacją jest to, że dziewiątego maja skończy się już wypłata tych tokenów. Ja już może przejdę do tego. Widzę, że nie ma. Aha, proszę bardzo, tu jest. Tu jest informacja, że, że, że z dniem dziewiątego maja skończy się ta pomostowa wypłata pięć przecinek cztery Planet tokenu na każdy sensor, która to była ustalona już około półtora miesiąca temu, a która miała obowiązywać do momentu ogłoszenia planu finalnego. Ten plan finalny właśnie został ogłoszony tak naprawdę, to też te, te, te wypłaty zostają zastopowane i w tym momencie sensory, które posiadacie, które ja posiadam, przestają zarabiać cokolwiek, tak? Czyli tego dziewiątego maja. Co do pozostałych informacji z projektu, to bardzo istotną informacją jest to, że C E O projektu ogłosił, że firma nie, wyprz- nie wyprzedawała tokenów, aby zapewnić płynność finansową, a wręcz przeciwnie, skupiła dość znaczną ilość tokenów z rynku. Nie podano um, konkretnej cyfry, um, natomiast uważam, że jest to bardzo mądre posunięcie, bo tak naprawdę zdaję sobie sprawę z tego, że cena tokena też gra istotną rolę w samym rozwoju projektu i jego dalszym istnieniu, bo jak wiadomo, im silniejsza cena tokena, tym projekt będzie bardziej wartościowy, a tym samym może przyciągnąć większą rzeszę inwestorów. Tak jak zdarzyło się to na samym początku projektu, gdzie token oscylował w granicach około pięćdziesięciu, proszę bardzo, zrobimy sobie tutaj na max, token oscylował w granicach pięćdziesięciu centów. No w tym momencie jesteśmy znacznie poniżej, natomiast myślę, że mam nadzieję, tak, to nie jest porada inwestycyjna, natomiast uważam, że gdzieś tam ta cena pójdzie w górę w miarę rozwoju projektu. Trzeba spełnić powiedzmy kilka, kilka warunków do tego. Natomiast jeśli projektodawcy będą działać zgodnie z planem swoim i kon-, konsekwentnie go realizować, myślę, że myślę, że taki scenariusz nastąpi. W tym momencie już wiadomo, że nie jest to scam, natomiast w dużej mierze projekt zależy od ludzi, czyli od nas, bo to my tak naprawdę stworzymy sieć sensorów, więc, więc będziemy czekać na rozwój sytuacji.
No i tyle. Na koniec pragnę tylko nadmienić, że w momencie, kiedy informacje, o których wspomniałem wcześniej, w tym materiale się pojawiły, cena tokena poszybowała w górę. Proszę bardzo, zrobimy sobie tak, o, proszę bardzo, to było to miejsce. czwartego maja, proszę bardzo, tutaj sobie tak poszło, poszło mocno w górę. Także inwestorzy bardzo pozytywnie odczytali te informacje o projekcie. No później wiadomo, troszeczkę to spadło, natomiast ktoś znowu sobie mógł zarobić, jeśli, jeśli dysponował dużą ilością gotówki, to, to tak działa. <clears throat> Więc tak, jeśli ten materiał Wam się spodobał, to nie zapomnijcie dać łapki w górę, wcisnąć suba i ustawić dzwoneczek, abyście byli na bieżąco. Jeszcze raz podkreślam, ja nie jestem doradcą inwestycyjnym, a wszelkie decyzje podejmujcie na własne ryzyko i za własne pieniądze. Cieszę się, że mogłem zaprezentować dzisiaj te niewątpliwie pozytywne informacje. Mam nadzieję, że dalej będziecie śledzić informacje na moim kanale. Póki co dziękuję za dzisiejszy materiał. Do usłyszenia. Cześć.